Chodź tu, no nie, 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 chodź tu, kolego, no co ty?
Uuu, ale dostaję. Kurwa, dzik jebany!
Kurwa.
Dostał potę.
Elitarny dzik!
Nie, nie mam czym, nie mam czym go gonić.
Elitarny dzik, ktoś go widzi?
Ale gdzie są? Gdzie są?
Na górę pojechał.
Poleciał w stronę Enki.
Górą
Poleciał.
Jedzie N K, N K jedzie.
Enka pojechał.
Yy, no, przy, przejeżdża już.
Widzę go, widzę go. Jest na N C.
Widzę, widzę, zawraca, zawraca, zawraca. Tylko go przytrzymaj.
Nie mogę.
Dawać chuja. Dawać chuja.
Mam go na Dimo?
Kurwa, odciągnij go ktoś od tego.
No próbuję.
Tak! Odciągnijcie jeszcze.
Dawaj, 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 dawaj. Dobrze.
sto dwadzieścia trzy miliony.
sto dwadzieścia trzy miliony.
Ja nie mogę się ruszać.
Kończymy grę. Kończymy grę.
Ja nie mogę się ruszać.
Ara.
Do mnie szybko, do Kuby.
Ja montuję na dziko.
Mortundowi.
Kurwa!
Mortundowi daj.
Cisza.
Cicho.
Do solówki,
Ramcinowi, Ramcinowi daj.
Wychodzą.
Daj mi.
Wychodzą i spierdalamy.
Kugel, mi, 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 Kugel.
Dawać do mnie.
Ja nie mam banity.
Petri, szukaj solówki.
Dalej się nie mogę ruszać. Ramcin.
Ja nic z niego nie mam, więc spoko.
Szybko.
Idź podnieść coś.
Poczekajcie, bo jestem kurwa.
Dawaj, bo ja mam tego dzika, szybko.
Wiem, kurwa. Ja pierdolę. sto dwadzieścia trzy miliony.
Szukajcie solówki.
No podnoś.
Ale Mortundowi
Jedzie kolejny dzik.
Dobra, montuję.
Cześć, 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 dam ci, dam ci. Czekaj.
Możesz jeszcze odebrać, Ramcin?
Tak.
Ja ci mogę wziąć, ja nie mam banity, mogę wejść od razu.
Ale powinniście dać dzika Mortundowi.
Dziki kolejny jedzie.
Mortund-
Kolejny dzik.
Dobrze, nie całość. Stój.
My stąd powinniśmy spierdalać.
No, wypierdalamy.
No kurwa, chłopak, musimy się schować.
Przeciążony jestem.
Kurwa, dawaj te itemy.
Dobra, zamknij. Czekaj.
Zamknijcie się, bo to przejebani goście są. siedem trzy to było mango.
Kurwa, dużo ich. Healer, hammer.
Dobra, Spierdalamy.
Są wszyscy.
Solówka, solówka.
Wyjeżdża... Ruszcie się, bo jest coraz więcej.
Tu mam solówkę, tu mam solówkę.
Ping solówki.
Tu mam solówkę, wchodzę do niej.
Tu jest solówka, dwie są.
Dobra, wchodzimy. Ja pierdolę.
pięćdziesiąt cztery miliony.
sto dwadzieścia pięć milionów.
Ja
Ale widzicie, jak Puma zrobiła?
Dobra, oni idą do mapy, do mapy idą, aż się do miasta, weszli do miasta.
Dobra.
Bo...
Czekajmy.
Weszli do miasta.
sto dwadzieścia milionów, a ja to mam nagrane. Ja to mam nagrane.
Masz nagrane?
Tak.
No to pięknie.
dwadzieścia dwie sztuki zbroi rozjemcy mam na sobie.
Ja pierdolę.
A widzicie? Puma, Puma.
Kało wracali.
Ale kurwa, no ktoś, jak ten kto go odciągnął, tak to wykierował.
No to ja to odwróciłem.
Ale Puma go tutaj zdimowała.
No. Kurwa, no zajebiście wyszło.
I Puma go przytrzymała.
I gościu tak był, widzieliście ile od gate'a?
Tak.
Milimetry.
Milimetry.
Krok.
Jeden krok. Jeden krok.
Dobra, ja zatrzymuję to nagranie, żeby się nie zgubiło.
A, a w ogóle kto go zabił?
A nie wiem.
Ja go zabiłem, ale zajebiście.
A ty, a ty Mortund nie miałeś iść spać?
Mortund.
Wróciłem.
Mortund.
Ty, a jego nie ma tutaj?
Akurat przyleciałem tak, że...
O, a akurat w trzy minuty.